Cześć Wam, witam Was serdecznie. Jest piętnastego maja, piąta piętnaście rano. Zapowiada się piękny, słoneczny dzień. Dzisiaj wybieram się w trasę z Michałem. Michała już poznaliście, jak jechaliśmy Tour de Pomorskie. Zaraz ma, ma przyjechać. Yy, trasa będzie najpierw, lecimy tutaj z Gdańska na Nowy Dwór, potem mamy jakoś w dół odbić w stronę Kwidzyna, nie wiem, dokładnie będę wiedział, jak Michał przyjdzie, on jest naszym nawigatorem. Także tak, wczoraj kurier przyniósł mi świeżutki nowy strój kolarski, dzisiaj go przetestuję. Zobaczymy, no spodziewam się wiele po nim, a jak będzie, to czas okaże. Czas pokaże. Tak, już zaczynam <laughs> swoje te, swoje przekręcania słów. Dobra, to było na tyle na razie. Dobra, ekipa już jest, Michał, Przemek.
Tomek?
I co, gdzie, dokąd jedziemy teraz?
Tak, no jedziemy teraz na Malbork, na Nowy Dwór Gdańskim, tak.
Jedziemy.
I skręcamy zaraz przed Nowym Dworem.
O, Mal Malbork Nowy Dwór, to nasz nawigator. Pogodę...
To, to jest nawigator.
Tak. Pogodę mamy lepszą niż ostatnio, nie?
Tak, pogodę mamy dużo lepszą, nie pada i dzisiaj ciepło będzie.
Tak, i jest ciepło. Dobra, to nie, nie przedłużamy. Jedziemy starą siódemką na wschód. Piękny asfalt. Piękna pogoda. Zero ruchu. Wszyscy jadą tu, proszę. Nową siódemką. Chłopaki cisną. Jak tam chłopaki? Jest git. Pięk, piękna pogoda, piękne okoliczności przyrody. Rzepak kwitnie. Endorfiny. Jest super. Jest super. Dobra, my ciśniemy. Dokąd jedziemy teraz? Do Malbor...
O!
Do Malborka?
Jest bar!
Na Kiezmark jedziemy i potem...
Jest bar, w prawo, za Wisłą.
Dobra, potem się widzimy, jedziemy teraz na Kiezmark. Przetniemy Wisłę i... I jedziemy dalej na południe będziemy chyba cisnąć. Dobra, do, do później. Po naszej prawej Wisłę mijamy. Piękne okoliczności przyrody. Tak, bardzo niski stan wody jest. Niestety. Tutaj też widać. A my lecimy dalej. Lecimy dalej. I do zobaczycha później. Za nami jakieś osiemdziesiąt kilometrów. Jesteśmy między Malborkiem a Kwidzynem. Proszę, jakie piękne okoliczności przyrody. No, rzepak klasycznie o tej porze roku. To wszyscy na rowerach. I Wisełka płynie, ale wody nie za wiele.
I tu klasycznie. <laughs> Tak, <laughs> wszyscy siedzą. Dobra, także jedziemy. No. Jedziemy dalej teraz do Kwidzyna. Ile tam jeszcze mamy? Z dwadzieścia pięć, nie? Około dwudziestu pięciu kilometrów. I tam zrobimy sobie przerwę na obiad. I, i w ogóle. Dobra, no to, to ciśniemy dalej. Jesteśmy na trasie, na szlaku rowerowym R dziewięć. Jedziemy od północy w stronę Kwidzyna. Ile mamy? dwadzieścia kilometrów powiedzmy, tam dwadzieścia pięć, no nieważne. Tak czy siak. Tutaj się zaczyna miejscowość. Bardzo proszę, my z niej wyjeżdżamy. Miejscowość Piekło. I nie byłoby w tym nic śmiesznego, gdyby nie to, że asfalt na tym szlaku to jest prawdziwe piekło. Przynajmniej dla naszych rowerów szosowych. Także uważajcie, jakbyście planowali kiedyś tutaj trasę, to, to szosowym nie polecam. A my lecimy dalej i widzimy się pewnie w Kwidzynie. Na razie. Ja wiem, że mieliśmy się w Kwidzynie dopiero widzieć, ale po drodze jeszcze taka śluza jest ładna, grzech jej nie pokazać. Cały czas jesteśmy... Cały czas jesteśmy na R dziewięć, nie panowie? Tak. Cały czas jesteśmy na R dziewięć. Szlaku. Dobra, także tak wygląda. Taki, taki śluz jest chyba więcej na, na Żuławach. W ogóle tu płaskie, fajne tereny są, no tylko ten asfalt, żeby był.
Jacek!
Tak?
Tam jest kamień na granicy styku trzech państw. Możemy podjechać.
Jak na jakich trzech państw? Trzech...
Pewnie Prus, Polski i...
A. Dobra, za chwilę się... Za chwilę się widzimy. Ciekawostkę jeszcze. Michał mówił, że jest tam trójstyk. Były granice, zaraz zobaczymy. Tą niespodzianką miał być y, trójstyk dawny. Y, Prus Wschodnich, Polski, Wolnego Miasta Gdańsk, ale wbrew temu, co myśleliśmy, jednak było nam nie po drodze. Ale no to jesteśmy teraz w Kwidzynie. Zamek, proszę popatrzeć. Ja wiem, że naj-, największy, najbardziej znany w Polsce jest ten w, w Malborku, ale temu też nic nie brakuje. Także idziemy teraz coś zjeść. Ile mamy tam na, na tym na blacie?
sto szesnaście.
sto szesnaście kilometrów na razie w nogach. Także idziemy coś zjeść i ruszamy dalej w drogę.
Biały rower bardzo chciałbym mieć. Cały biały i opony też. Takie cudo może podbić świat.
Biały rower i pedały dwa.
Zjedli, małą przerwę zrobiliśmy sobie w Kwidzynie. Zjedliśmy. Teraz jedziemy w stronę, udajemy się do Gniewu i potem dalej będziemy rozkminiać trasę. Gniew, proszę bardzo. Nie wiem, czy widzicie tam w oddali całkiem, całkiem. Ale jak nie widzicie, no to tam, tam jedziemy, gdzie nie widzicie, jeżeli nie widzicie. A tutaj proszę bardzo, wysepkę widać na środku Wisły. Tylko pokazuję, jaki jest niski stan wody. I tereny piękne. Także jedziemy dalej. Tam jeszcze widać. Jedziemy dalej. Także do zobaczenia na razie.
Ja na ranę będę ciebie brał. Tego kładą chyba trafi szlak. Pokochaj mnie, a od jutra ja będę odkładał. Pokochaj mnie, a pozwolę ci paczkę dorzucić.
Jak widzieliście, kawałek za Kwidzynem przejechaliśmy przez Wisłę i po lewej stronie drogami dojechaliśmy do Gniewu. Z Gniewu wyjechaliśmy kawałek na Krajową dziewięćdziesiąt jeden w stronę Gdańska, ale kawałek za Gniewem skręciliśmy i jedziemy teraz do Pelplina, potem dalej na Starogard i jedziemy dalej. Na razie mamy jakieś sto czterdzieści kilometrów w nogach. Zobaczcie, jak tu pięknie.
Pokochaj mnie, to łatwiejsze niż zdobyć ten rower. Pokochać mnie nie kosztuje nic, bo masz i w sobie biały rower. Bardzo chciałbym.
Jesteśmy w Pelplinie. Ile tam na blacie mamy? Około sto pięćdziesiąt, nie? sto pięćdziesiąt za nami. Panowie, jak forma? Wszystko w porządku. A! Ej, gratulacje i brawa dla Przemka. Właśnie pobił życiówkę swoją. Brawo. Tak, i jedziemy dalej. A jak już będąc w Pelplinie, tak tylko krótko. Yy, Bazylika katedralna, pokażę wam ją i lecimy dalej. Bardzo proszę. Bardzo ładny kościół. Jeszcze jest tam od tyłu bardzo okazały. Ale już nie mamy czasu, nie będziemy tutaj ten okrążać, jedziemy dalej do Starogardu. Także do później.
Jesteśmy teraz w Skarszewach. sto osiemdziesiąt kilometrów w nogach. Taki niewielka, niewielkie miasteczko. W sumie już niedaleko Gdańska, ile mamy? czterdzieści, tak?
No. No.
Około czterdzieści będziemy jechać taką drogą, że czterdzieści wyjdzie. Już powoli wracamy. Zobaczcie, jaki ryneczek taki kameralny, ładny. Tak. Dzień dobry. Dobry. Tutaj. Nieduży, ładny, kolorowy, czyściutki. Dobra. A my się zwijamy. I teraz gdzie? Aha, teraz do Straszyna, tak?
Tak, do Straszyna.
Tak, teraz do Straszyna i ze Straszyna już do Gdańska. Także do później. A to jest z cyklu absurdy drogowe, chodzi o ścieżkę rowerową, bardzo proszę.
Tak się zaczyna?
Tak. <laughs> Tam widzicie? Zaczyna się ścieżka i kończy. Przejeżdżamy na drugą stronę ulicy. Tup, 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 tup. I koniec. Także można śmiało trenować do triatlonu. Dobra, my jedziemy dalej. To taka tylko ciekawostka miała być. Jest godzina dwudziesta pierwsza. Dojechaliśmy, no tam do domu nam zostało po trzy kilometry, każdy w swoją stronę. Jesteśmy w Oliwie. My z Michałem się wychowaliśmy tutaj, mieszkaliśmy ponad trzydzieści lat, nie? No teraz mieszkamy tam kawałeczek dalej. Yy, wielkie brawa należą się Przemkowi, ponieważ, tak jak już mówiłem wcześniej, jego życiówka, jego życiówka była sto pięćdziesiąt kilometrów, tak o tobie mówię, była sto pięćdziesiąt, a pobił o stówę, dzisiaj dwieście pięćdziesiąt kilometrów zrobił, także prawie o sto procent po-, yy, poprawił swoją, ten, swoją życiówkę, no to no wynik, brawo,
A pobił stówkę.
Zadowolony jestem, zadowolony.
brawo, <laughs> tak jest.
Dziękuję, dziękuję.
Dobra, my się będziemy żegnać. Jak się filmik podobał, dajcie łapę w górę, albo suba najlepiej. A... Dobra, to co, z, na, ten, z naszej strony to wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia na trasie.
Do następnego.
Cześć!